Cześć, to Exceltrener Darek. Trafiłem na pytanie od jednego z kursantów mojego kursu Power B I. Znaczy nie pytanie, w sumie problem, że kiedy wprowadza adres do strony internetowej pod jakiś przycisk czy jakiś kształt, to w Power B I nie może się przekierować na tę stronę. I często takie coś występuje, kiedy dodamy sobie jakiś kształt, na przykład czy tam przycisk obojętnie, a wrzucę informację i tutaj sobie przeciągnę, troszkę powiększę. No i jeżeli mam taki przycisk do edycji, to mam możliwość wybrania jakiejś odpowiedniej akcji. Włączam akcję dla tego przycisku, czy tego kształtu i możliwość, jedna z akcji to jest adres U R L sieci web. No i jeżeli ja tutaj wpiszę sobie na przykład w w w kropka w p kropka p l i spróbuję najechać na ten przycisk, oczywiście ja w Power B I Desktop jestem cały czas w trybie edycji, a nie w trybie do odczytu, więc żeby w ogóle zadziałało to przekierowanie, zadziałała ta akcja, muszę mieć przyciśnięty klawisz Ctrl i kliknąć dopiero. Czyli przytrzymuję klawisz Ctrl, klikam, no i nic się nie wydarza. A dlaczego? Dlatego, że ten adres dla Power B I jest nieprawidłowy. Adres powinien być pełny. Jak najłatwiej taki adres uzyskać? No można sobie wpisać po prostu tam W P kropka P L czy jakikolwiek adres i teraz zrobić copy, Ctrl C, wkleić tutaj pełny adres, który musi właśnie być z H T T P S bądź H T T P, dwukropek, slash, slash. No i teraz jak przytrzymam Ctrl i kliknę, to <laughs> na drugim ekranie mi się załadowała wirtualna Polska. Spróbuję to jeszcze raz kliknąć, zobaczymy. O, ładuje się wirtualna Polska, akurat bo wpisałem taki adres. Czyli to H T T P S albo H T T P na początku jest bardzo ważne. Najlepiej sobie wpisać adres do przeglądarki, skopiować cały i wkleić w takiej formie. To wszystko. Jeżeli chciałabyś się nauczyć korzystania z Power B I, zachęcam Cię do sprawdzenia mojego wideokursu właśnie analiza Power, analiza danych z wykorzystaniem Power B I. I znajdziesz na stronce mojej dariusz skórniewski kropka p l przez Power B I wszystkie informacje o tym wideokursie. Tutaj masz cały plan tego wideokursu. Mam nadzieję, że Cię zainteresuje. I to tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Cześć.